Życzę wszystkim, żeby wygrali. Każde dziecko, każdy, kto ukończy bieg
na 400 metrów.
Ale widać, że dalsza droga, nie? Nie widać, że to jest jednak jest wysiłek dla tych dzieciaków. Dobra,
brawo Majka, super. Jedzie na podium, idzie na pierwsze.
Na pierwsze to hamuje.
Pięknie, już mamy pierwsze trzy osoby na podium. Za chwileczkę dowiemy się, kto z nich zwyciężył. Pozostałe osoby otrzymują pamiątkowe medale 40. Biegu Borowiaków. I już mamy pierwszych zawodników na mecie. Mamy zwycięzców i tak samo ustawiamy się kolejno, jeden za drugim. Jeden za drugim ustawiamy się.